Ech, witam was, witam bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, po którym myślę, że odetchniemy w końcu z ulgą, bo jakby nie spojrzeć, bitwa tyrana była wyczerpująca. Dobra, co my tu mamy? Na pewno mamy jakiś most, który nie jest opuszczony. Prowadzi do posiadłości Duponta. <laughs> Ale to imię Dupont to mnie rozwala. Kobieta.
Brave warriors! Lower the bridge! I must return to my mistress, Lady Letitia.
What did she say? I couldn't hear her.
Kaczka sobie zakwakała, okej.
You there, coarse fellow. Are you deaf?
Dobra, powiem tak, najpierw podejdziemy tutaj, bo moje oko tutaj już dostrzega hełm i dwa miecze skrzyżowane. W związku z czym wiecie, co to znaczy? Mamy handlarza armią. Więc zobaczymy, co on tu w ogóle sprzedaje. O Jezus, naprawdę sprzedajesz krasnoludów. Ale za to jakiego poziomu? Czwartego aż. Jarmark Wietrznego Portu.
We barely shook them off.
Mamy też tutaj zbrojmistrza jakiegoś. Znaczy no, sklepikarza zwał jak zwał. Zobaczymy, co on może nam zaoferować. Na pewno tarczę. Dowodzenie plus 30, pancerz plus 1, zdrowie plus 2%. Powiem szczerze, że w sumie to by było dobre rozwiązanie. Tego pancerza Maksymiliana to ja nie chcę, weź mi to sprzedaj. Pióro Rosensa. Ochronne zaklęcie w tym magicznym piórze sprawia, że może stanowić dobry amulet. Zdrowie plus 3%, odporność plus 2. Mamy buty adepta, moc magiczna, odporność i wiedza magiczna. Nawet nie wiedziałem, że mam coś takiego. Rękawice alchemika, pas robotnika, pantofle miejskie. Ognisty meteor, powiem szczerze, że to się może przydać. Sprzedamy też śmieci. Okej. Na razie to może zobaczę, co z tego mogę się nauczyć i potem to posprzedaję. Teraz tak. Na pewno by mi się jakiś pas przydał, z tego co widzę. Czarodziejski różaniec mam. On jest jako wisiorek. Te buty adepta mają takie właściwości, a to ma takie. Czekajcie. Porównajmy sobie. Plus 4, plus 2, ale plus 4 do wiedzy. Tu jest odporność fizyczna i na magię, a tu jest odporność na... No, na jakieś tam, wiecie, czary pokroju mroku i tak dalej. Możemy też użyć pióro Rosensa. I pióro Rosensa wymienia się na... A, medal męstwa.
Plus 3% zdrowia, czyli mamy więcej. Mamy odporności plus 2. Tu mamy dowodzenie plus 30. Wydaje mi się, że ten pióro Rosensa jest lepsze. Dobra, na pewno musimy zainwestować w jakiś pas. Na przykład pas dowodzenie plus 20, pan... Co? Plus 400 do dowodzenia. Bo to jest ten rycerski. A. Pas zabójcy. Obrażenia plus 4%, krytyczny i sprawność. To nam się przyda to, bo już mamy troszeczkę z tego, że tak powiem, z setu. Ok. Maska adepta. Tego nam raczej nie trzeba. Wzmocnione buty. Ta wiedza magiczna to jest dowodzenie i pancerz. Wydaje mi się, że lepiej jednak, lepsze jest jednak to obuwie. Tutaj wydaje mi się, że faktycznie lepsza by była ta tarcza rycerska. No i chyba to by było na tyle jeszcze. Ewentualnie amulet szczęścia też raczej wątpię, żeby się przydał. O, a doświadczenie przodków. Jak znalazł. Wojenne trofea. Zwiększa nagrodę za wygraną. Jak znalazł. Dobra, sprawdźmy teraz nasz ekwipunek. Bierzmy sobie ten pas. Bierzmy sobie tą tarczę. No i na razie jest w sumie ok. Wiedza magiczna 83, moc 4. Sprawność bojowa 11. Ok, aktywujmy to. Jak to się aktywowało w ogóle? Już nie pamiętam. A, Boże, z poziomu tego przecież. Poziomu tutaj właśnie. Tylko jeszcze w sumie możemy to nauczyć się. Właśnie miałem pytać, których mogę się nauczyć, których się nie mogę nauczyć. Ale tutaj z tego co widzę wszystko jest już. I teraz tak, postać otrzymuje premię plus 15 do sprawności bojowej, to nie. Tego użyjemy. I użyjemy wojennych trofeów. Ok. Dobra, jarmark mamy gdzieś za sobą w ogóle. Tutaj jest Rosens. I w sumie my mamy jego pióro, więc możemy się tutaj udać do tych ruin.
Zamek Lomaroc. O, obwieszczenie. Przejścia nie ma. Zamek Lomaroc nie podoba się już jego ekscelencji baronowi Armanowi Dupontowi. Jego wykwintny gust nie pozwala mu znieść obecności na jego ziemiach tej żałosnej kupy kamieni. Pamiątki podłego pochodzenia barona Lomaroka. Zamek zostanie zburzony. Prawo do tego zamku zostanie przekazane pierwszej osobie, która sprowadzi do posiadłości Dupont 3 dorosłe białe tygrysy dżungalskie albo latający statek. Może być mały. Fajne wymagania. Zamek Lomaroc. Chyba tak średnio się tutaj dostaniemy. Ewentualnie wiecie, jakimś fikumiku podziemnym wejściem. Tudzież głównym też może być. Nie ma czegoś? Nie ma. No dobra, jeszcze jedną rzecz bym zobaczył. Jakie jest tu moje dowodzenie? Bo tutaj z tego setu mam 3, czyli plus 400 dowodzenia, tak? Czy to plus 400 jest przy 6? Nie wiem, mniejsza z tym. O proszę, jest jakiś handlarzyk tutaj. Tudzież osoba, która da nam jakieś zadanko pewnie.
So, signs of or is it two dashes? This huge breaking my concentration.
Co to jest?
Stupid and loud. So,
O piernicze.
Oh, familiar face. You look like you want to boost your armed power.
I remember you. You were a disciple at the Mage's Tower. What brings you here?
Long story. They kicked me out, but now I've found a real trade. Trolls, raw force, the endurance of stone, and total obedience.
No one has ever tamed a troll.
Until now, I have discovered a spell that can tame them. Once I have the final ingredient, I'll be taming trolls with the snap of my finger.
I have trouble believing that. What thing do you lack?
The Stone of Worry. I've read that this stone so terrifies trolls in its presence, a troll's mind goes soft as clay. These stones are said to be sentient and hide when they hear footsteps. I also read that they can be found along the riversides in Middle Ruin. A trip to Ruin is out of the question right now. Too many beasts and brigands. But as soon as I can manage it, I'll be in the business of selling trolls. The most important thing is to keep the stones at a distance. Otherwise, the enchantment might get out of control.
Zwiedzimy sobie, co tu jest. Lubię latać po ruinach. Ostatnio byłem na wyprawie po pałacykach i zamkach, także głównie tutaj na Dolnym Śląsku.
So, 3 signs of Alm, then a dash, or is it 2 dashes?
Ogółem może by tak zrobić pewnego pięknego razu sobie taką kombinację. Patrzcie. Mamy armię. Nie, to tutaj z tego skorzystam. Mamy armię, ale wykupimy sobie tutaj równowagę siły, równowagę anarchii, równowagę finezji. Zużyjemy maksymalną ilość punktów, żeby zmniejszyć, wiecie, tą karę i zrobić sobie taką unikatową armię, bo po pierwsze magowie, poziom pierwszy, łucznicy to jest poziom pierwszy, a tutaj zobaczcie, mamy wolnych łuczników chociażby i oni są już na poziomie drugim. Przypuszczam, że będą zadawać lepsze obrażenia. Jak widać, mają pierwszą rangę, a już zadają 15-22, a my zadajemy 17-24. W związku z czym mieszanie tych wszystkich tutaj armii sprawi, że będziemy mogli sobie pozwolić na to, żeby mieć, wiecie, jednostki no lepsze. Tutaj najemnik jest na trzecim poziomie już na przykład. Zadaje 83 do 113 i moglibyśmy sobie ich wymienić na przykład na, no nie wiem, chociażby na nich. Że no, to jest takie kiepskie porównanie, bo ich jest 4, a ich jest 10, więc no wiecie, jest takie trochę, no, tak jak mówiłem, słabe porównanie. Tutaj też strażników mamy, oni zadają 35 do 50, a oni zadają na przykład 25 do 34, aha, on jest tylko jeden. No dobra. Ale to jest w oparciu o dowodzenie armii, więc wiecie, u nas to dowodzenie wygląda trochę lepiej, chyba. Nie wiem, ile my mamy dowodzenia. Czemu ja tego nie widzę? Bo a, tutaj jest 3390, no. Notatka. Alan, ty leniwy, nieprzydatny gamoniu. Ciągle zapominasz zapalić wszystkie pochodnie na dziedzińcu. Tak, wszystkie. Wczoraj potknąłem się w ciemności i rozbiłem sobie kolano. Gdyby nie litość, jaką mam dla twojej cierpiącej matki, odprawiłbym cię. Zamiast tego udałem się do wieży magów i poprosiłem mistrza Ileama, aby rzucił na pochodnie zaklęcie. Drzwi do mojej wieży, w której spożywamy posiłki, nie otworzą się, jeśli choć jedna z nich nie będzie płonąć. Nie dostaniesz więc kolacji, dopóki nie wykonasz swoich obowiązków. Podejdź do każdej z nich i wypowiedz słowa świetlisty kor, kasztelan zamku Lomaroc.
So, 3 signs of Alm, then a dash, or is it 2 dashes?
Gdzie są te pochodnie?
This huge oath is breaking my concentration. Stupid and loud. So,
A, tu coś jest.
Alcadolo Virgin Amri Olma dash curses.
No ale to się... No nie wiem, nie da się zapalić tych pochodni, tej pochodni.
No mniejsza z tym. Co mamy w pobliżu tutaj do wykonania? Są jakieś w ogóle skrytki, ale to nas nie interesuje za bardzo aktualnie. O, możemy udać się na jarmark. Tam te narzędzia mieliśmy do znalezienia. Będziemy stawiać czoło bandytom. Tylko najpierw to może bym zrobił troszeczkę inne fikumiku. Mianowicie porozmawiajmy z nim. Uskarlowie. I oni wręcz tylko zadają obrażenia. Okej, niedźwiedzi jeźdźcy. Nie wiem, czy oni by nie byli lepsi, tym bardziej, że to jest czwarty poziom. Berserkowie. Trzeci poziom, ich jest 6. I już zadają lepsze obrażenia, rzecz jasna. Tylko że nie mają żadnych odporności, ale to być może jest odporność bazowa o to, co my mamy. Chociaż nie, z tego co widzę, to tutaj też jest odporność. No dobra. Miotaczy ognia. Ich jest 8. Jak widać, te umiejętności pasywne też ich jest dosyć sporo. Ale na razie nie będę kombinował jednak. Do tego trzeba przysiąść i pomyśleć, jak to ugryźć. Przede wszystkim pozbierać sobie parę armii.
We barely shook them off.
A tutaj te jednostki są takie, że jak one polecą gdzieś w bój, to no niestety, ale skończy się to nie za dobrze dla nich, bo będą odsłonięte na ataki po stronie przeciwnika.
What are we gonna do with them now?
Kogo my tu mamy? Chcesz porozmawiać o czymś? Widzę jakaś gospoda czy coś? Nie, nie chcę porozmawiać. No dobra, jest jarmark opanowany przez bandytów. Tak więc wychodzi na to, że będziemy musieli tutaj trochę powalczyć. Mają po swojej stronie w ogóle... Sporo tego. No ale dobra, damy radę chyba. Dobra, jak tutaj te jednostki się zaopatrują z ruchem? To jest w ten sposób, że tych kuszników byłoby trzeba przenieść. Nie wiem, czy jest w ogóle ich tutaj ustawiać, bo z tego punktu to oni za bardzo nic nie zrobią. Ale mniejsza z tym.
Teraz tak, pieski bym wystawił do przodu. Łuczników bym wystawił za włóczników. Oni mają pole manewru dosyć spore, więc tych kuszników tutaj bym wymienił, bo w tym momencie kusznicy zadają takie same obrażenia wręcz jak i na odległość. Nawet wręcz zadają większe obrażenia. No cóż. Dobra, miotacze ognia wiadomo. Najemnik. No i teraz chyba możemy zacząć. No i to pewnie będzie uderzaj i uciekaj, czy jakoś tak to się tam nazywało. Precyzyjny cios. A, jednak nie. Bo tu w ogóle jakiegoś czempiona mają. Co to jest? Uuu. No całkiem sobie tak poradzili, widzę konkretnie ze mną. No dobra, one się teraz tu przeniosą, przyblokują mi tych kuszników. Nie za dobrze to wygląda. Dobra. Teraz zróbmy tak, nie przyspieszenie, ale użyjemy sobie znowuż tej naszej magii, czyli mocy światła, nie mocy światła, niebiańskiego ognia, że dodajemy dodatkowe obrażenia. Dobra, zrąbałem, mogłem wcześniej tego użyć. Teraz poczekamy. Łucznikami możemy tych zaatakować. Dokładnie. Magowie mogą ich zaatakować, ale też ich. 1 do 2. Świetnie. Tutaj użyjemy precyzyjnego ciosu. Pięknie, trzech zabili. No to bym się bronił raczej. 7 magów mi zabił. Uzdrowicieli, co prawda, no. Nie wygląda to za ciekawie, powiem wam szczerze. No i oni na łuczników sobie pójdą. Okej.
Mamy jakieś oślepienie czy coś tego typu, żeby powiedzmy tym no, miotaczom ognia coś tam rzucić? Obrażenie jednostki minus 50. Nie może wyprowadzić kontrataku ani atakować, jeśli jednostka wroga ma wyższy poziom. Trująca czaszka. Morale jednostki minus 3. Dezorientacja mi najbardziej przychodzi do głowy, ale i tak, i tak. Kuszników to mi już na dzień dobry zabija. Ognisty meteor, ognisty promień, celność, wewnętrzny płomień, przyspieszenie. Jednostka nie może używać umiejętności aktywnych. No niestety nie mamy za bardzo niczego. Ewentualnie jedynie to mi przychodzi na myśl. Dobra, teraz kim my gramy? Tutaj pieskami. Pieski tutaj mogą przyatakować. Okej. Nimi nie będziemy prowokować losu. No, magami możemy zaatakować, ale też tak nie za dużo zrobimy, jak widać. Dobra, pozbyliśmy się właśnie uzdrowicieli. No przecież było napisane, że zabije jednego. Tak coś nie bardzo widzę zabił. No cóż, trudno się mówi. Dobra, czy jeśli teraz rzucę przyspieszenie, to dam radę dobiec tam do nich? Dam radę, dobra, świetnie.
A jeszcze dodatkową turę mam, super. Strefa kontroli, od razu ubili wszystkich. Dobra, no nie za dobrze to wygląda generalnie, bo magowie mi tutaj poginęli, w sensie uzdrowiciele. Troszeczkę utraciłem i ucierpiałem na tym, ale to jest właśnie pierwszy znak, że będzie trzeba niestety...
Ugh, what a mess these bandits have caused. I just hope someone survived.
Ale niestety to jest pierwszy znak, że będzie trzeba tutaj wymienić armię. Dobra, jarmark wygląda jak wygląda, nie najgorzej. Jest skarbiec jakiś duży. Promesa jakaś, nie wiem co to może być.
You're not a bandit, are you? Are they gone?
Tak jest.
I'd been hoping to find survivors. Did you see what happened here?
Well, I came with a friend. His name's Edel. He wanted to buy a trinket for his daughter, and then those rascals showed up. I hid beneath the stall. I was scared to even breathe. They put a noose around Edel's neck and took him away along with some others. I saw it through a crack in the boards.
Ugh, they'll probably demand a ransom.
We are simple folk. There's no gold to be had from us. Since you drove him away, maybe you could find my friend as well. His daughter Elmira will miss him badly.
Can you tell me which direction they headed?
The Artisanians might know something. The merchants try to speak with those brigands. They mentioned some pact, but those dogs just laughed and told them where to stick their pet. It wasn't somewhere nice either. The bandits left soon thereafter. Never touched the Artisanians, though.
The Artisanian merchants and the brigands? I had heard rumors about the Artisanians themselves, being bandits.
Dobra, wyeksplorujmy sobie ten jarmark. I okolice oczywiście. Żeby za bardzo stratnymi nie być. No i powolutku będziemy musieli sprawić, że nasza armia troszeczkę urośnie w siłę. Bo jak na razie to ta bitwa pokazała, że no coś jest nie tak i te jednostki jednak są troszeczkę za słabe. No ale to trochę nas będzie czekać teraz podróżowania po handlarzach. Co my tu mamy? Narzędzia Require. Zaginiony uczeń. Świetnie. O, coś przed nami jeszcze jest. Na mapie się podświetla. Gdzieś na dole.
A tutaj jest beczuszka. Mamy portal na dole, to dobrze się składa. No tutaj czegoś nie będzie, bo to tak jakaś ścieżka tu biegnie. Ale w zasadzie nie wiadomo dokąd. Niby są jakieś krzaczory tam. O, jest kuferek. Jest kuferek, jest impreza. O, jest kolejna. A i to mam rozumieć, że nie wejdę już. <laughs> Masakra. A, jest ten ołtarzyk, świetnie. Wiedza magiczna 5. Super. Oj, nic nie widzę. Generalnie możemy się przedostać nie do zamku Ardene, ale za to do Fontaine'a. Tam sobie zakończymy odcinek, a kolejnym będziemy się zbroić. Kombinować z buildem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Bez sensu jest trzymać te punkty i na magię, której nie używamy. O Jezus, widzę kolejną próbę.
What are these?
Tomatoes! Look how fat and round they are.
Tomatoes. Are you out there
Jakieś runy są. Ciekawe. Wzgórza Ardeńskie. Dobra, przeniesiemy się tutaj do gospody Gęś i coś tam. I oddamy te nie naczynia, tylko narzędzia.
Today's a very important day for us, my lovely.
Today is a day.
But why?
Mamy zaginionego ucznia, oddamy mu narzędzia.
Today I finally screwed up my courage.
Będzie szczęśliwy. Móc wrócić do
My boy wrote to say he started studying the art of brewing elixirs.
Komosa.
I was so pleased that my heart skipped a beat.
Master Fontaine, I found your tools.
Wow! That means I can go back to Rickville. Oh, and Kamos might not wallop me now.
I hope there won't be any more beatings.
Thanks a bunch. I bow low to you. Kamos is <laughs> quite the heavy hitter.
No i świetnie.
Zadanie ukończone. No i w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek, a w kolejnym, jak już powiedziałem, będziemy skakać po miastach, będziemy się zbroić i kombinować z buildem. Także dziękuję wam bardzo i do zobaczyska.